Zanim pojawiły się targi, monety i wielkie imperia, na dawnych ziemiach Słowian wędrował ktoś, kogo napędzały tylko rzeka, mgła i ryzyko. Kupiec. Człowiek drogi, nieustannego strachu i jeszcze większej nadziei. Nie miał chorągwi ani herbu. Miał łódź, kilka worków towaru i wiarę, że wróci żywy. Jego świat był utkany z brzegów Wisły, z bagien, przewłok i grodów, gdzie monety brzęczały głośniej niż słowa. Każda decyzja mogła zmienić go w bogacza albo w zaginionego wędrowca, którego imienia nikt nie zapisze. Wyruszał przed świtem. Jadł skromnie, spał lekko, bo na odludziu strach miał ludzką twarz. Ale to on łączył osady, światy i kultury, niosąc futra, miód, bursztyn i wieści z dalekich krain. Kim był człowiek, który żył w drodze? Jak naprawdę wyglądała wędrówka przez świat mgły i srebra? Zobacz cały odcinek Prastarych Szeptów. Pierwszy odcinek naszej serii Rzemiosła Przodków.